Ja, dobra, słuchajcie.
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
O! On ją poddał, on ją poddał! Jezus! On ją poddał! No i co on robił? I przyszedł Power!
Max Power!
Przyszedł Power! Przyszedł Power!
On go jeszcze na siebie dobił.
Przyszedł Power!
Power to akurat.
Jedna tak. Jedna się zwolniła, bo się w***ła, że ta druga coś do mieście za pięćset dolarów się w***ła, że tamta daje tanio i że nie używa zabezpieczeń. O, pierdolły se po ryjcu, więc poszła. Później tamta powiedziała, że idzie z pracy, bo motocykliści nie chcą oglądać jej, jak tańczy. Trzecia zaczęła żygać. A czwarta pociesza mojego przyszłego pracownika na Wiprumie, bo zaczął płakać. Mam szczerze tego wszystkiego dzisiaj dosyć.
Przepraszam.
A w sumie... O kurwa, zastawa! O!
Taurus do południa leci, będzie próbował chyba dolny power wjechać.
Ale zastawa dojebana!
Pra, prawym, po prawym leci do południa, do budowy.
Ale zastawę zajebali!
Wzdłuż chodnikiem, wzdłuż budowy leci, po lewej kartiner.
Ej, szczerze zajebiście to wyglądało stajmowane.
Getta wjeżdża do południa.
Ładujecie go do środka samochodu! Dzwonicie do mnie! Wywozimy go do lasu! I ruchamy go wszyscy w dupę!
Tak jest!
Tak jak tego misia! Wszyscy ruchamy misia!
To jest.
Tak jest.
Wszyscy ruchamy misia!
Tak jest!
Tak jest.
Czwóra!
O! Diamond! Jakiś czwóra do ciebie!
Powiedz mi, że nie ma! Powiedz mi, że nie ma! Po, powiedz mi, że nie ma w domu!
Jednak mojego syna nie ma w domu!
To pani przekaże, że kurwa jak będzie, to będzie rozjebany! Konfident pierdolony! Nara!
Dobre te tematy wam, w dobrej cenie, to żarcie.
No to prawda, to prawda.
No i możemy się umówić i na wyłączność jasne, czyli tam nie będę dawał żarcia im do Bahama.
No i byłoby cudownie, byłoby wręcz cudownie.
A nie boisz się o, konkur- a nie boisz się o konkuren- nie konkurencję?
Oczywiście to jest-
Wiesz, że wow. wow, kurwa, mnie wydupcy zaraz, łapa mi zaraz mi wydupcy.
Słuchaj, myślę, że tam takie rzeczy będą jak tutaj, absolutnie. Mam najlepsze dziewczyny z miasta. Wszystkie podpisane na umowę na wyłączność.
Jaka sprawa?
Biała, kurwa, biała!
Co? Co?
Chodź tu się kurwa przelicz ze mną, co nie mów, że masz białą metę? Przelicz się ze mną! Powiedz, że masz białą metę.
No właśnie, szefie, tak szczerze mówiąc...
Musimy wysuszyć, kurwa, i będziemy mieć, kurwa, pewność.
Oddychaj, oddychaj, oddychaj! Oddychaj, czwóra! Czwóra, oddychaj! No oddychaj, usiądź, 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 chcesz wody trochę?
O, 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 chyba, kurwa, chyba mam zawał. O, o, o.
Oni dupę moczą.
No i wiadomo, że takie
I siurgają od razu do tego jacuzzi.
Szampana biorą i...
O kurwa! Eee, <laughs> ała!
Tylko Snake. Zawału dostanę kiedyś z tobą. Oszaleję, oszaleję, Snake.
Ci mogę dać żarcie, tylko może coś gdzieś dał mi w zamian, czy coś.
Tak.
I, i w zamian mi byś mi coś dał. Kurka, ja się tak trochę wstydzę, ja nie wiem, czy tak kurka wodna.
No słuchaj, no. Spokojnie, Logan, to u nas jest absolutna norma.
Kurwa, ja mam streama, mordo, wiesz, to mi zdejmą transmisję.
O, ja, ja najbardziej lubię właśnie jak tak nóżkę.
Oj, się trochę wstydzę, ja nie patrzę.
Bardziej między Słuchaj, no Logan, m- mamy wódeczkę, mamy drinki, vanilla special, słuchaj, margarita, sex on the beach, mamy wszystko, nie?
Ja, ja, jasne, łódź. Yy, to ten, no to możemy się powymieniać jakimś handel wymienny, że ja może będę miał drinki u siebie w tako.
No to co? Bardzo mi miło w takim razie. Jakąś wódkę by trzeba było zrobić, tak to.
No to s- można się napić. Ci skoczyć do wanili czy coś?
Bardzo mi miło, że zaczęliśmy współpracę.
Rusz, Rusz.
Ja pierdolę! Od kiedy to wybucha?
No.
Logan, mam pytanie do ciebie.
Yy, słucham?
Tam na dole też tak rudo?
No, Charlie, wracając do tych naczosów.
E, tak, tak, tak.
To tak. Kurwa mać. Dobra, nie, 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 bo ja mam streama, dobra, spierdalamy stąd. <laughs> Kurka wodna. No wiecie co, bo ja się nie byłem gotowy na takie coś. Charlie, Charlie, bo ja muszę lecieć już. Dobra, tylko, dobra, już uciekam. <laughs> Dobra, jeśli mi wejdzie do pokoju, ktoś, dziecko mi wejdzie do pokoju, to mnie zabiją. To mnie powinni zamknąć. Charlie, ja już muszę lecieć. Eee...
Jakiś no.
O ty kurwa!
Ej, kurwa.
Nie opieraj się.
Nie mogę.
Co ty mu zrobiłeś?
Otworzyłem drzwi i pojechałem przed niego i wyjebał się na drzwiach otwartych.
Ale ja zdjęcie robiłem, kurwa, musiałeś mnie wyjebać.
Jaki kolorek pan, pan, panie, jaki kolorek pan interesuje?
Okej.
Kolorek.
Y, to, kurde, kolor nie pamiętam. Wysłałem w S M S-ie panu, to musiałby pan sprawdzić, bo
To, to wszystko ustawię też, ale to będzie czerwony, niebieski, żebym szukał, wiesz, odcienia.
to będzie, to będzie idealne, to nie będzie ani takie, ani takie. Trzeba, trzeba tam y, wpisać sobie, ja wysłałem dokładnie kolor.
Kurwa, jaki to będzie? A wpisać?
No mówię, że...
przepraszam, przepraszam, tutaj Gadam z mechanikiem, on już kurwa <laughs> z pędzlem stał, chciał kurwa go malować, nie?
No, no.
<laughs> Dobra.
<laughs> To jest.
Ej. Co tu się dzieje?
Co jest kurwa?
Co jest kurwa?
Co to kurwa
Ja nie wiedziałem, do kogo mam strzelać do chuja wafla!
Tak jest, szefie.
A, i jeszcze jedno, bo zapomniałem.
Moje kostki, kurwa.
Jeszcze jakaś plama z oleju się tu zrobiła. Musisz to wy wyczyścić, ma być wypucowane.
Szefie.
Po mopa, zapierdalasz.
Bardzo będę tańce, jeszcze pan was odwiedzę.
Paris, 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 bierz tę fokę za kokochę poszą.
Dziękuję bardzo.
Dla ciebie. Chodź.
Dziękuję. Do widzenia, dziewczyny. Fajna jesteś, cześć. Do zobaczenia, kociaku. To było coś niesamowitego. Już za wami tęsknię.
Ja pierdolę.
<laughs> Chyba na mnie leciała. Fajna dziara.